Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj moim gościem jest Piotr Najzer, wiceprezes Kongresu Nowej Prawicy. Panie Piotrze, jako prywatny przedsiębiorca pan zapatruje się na, na to, jak zakładać firmę w Polsce i czy mamy szansę na to, żeby młodzi przedsiębiorcy chcący pracować na swoim mieli takie warunki stworzone jak na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie jest to bardzo proste, jest dziewięćdziesiąt okres, okres, dziewięćdziesięciodniowy okres na start tej firmy, jak firma nie wyjdzie, to ją zawijam z powrotem i myślę o nowym startupie.
Witam Państwa. Szansa na to, żeby w Polsce można było prowadzić firmę normalnie, jest tak długo, jak długo są ludzie chętni do tego, żeby o te zmiany w Polsce walczyć. Także szansa jest, póki co nie ma możliwości, bo to są dwie różne rzeczy. Natomiast w kontekście systemu, jaki obowiązuje w Wielkiej Brytanii, faktycznie ten dziewięćdziesięciodniowy okres takiej prolongaty, podczas której już możemy działać, już możemy pracować, już możemy świadczyć usługi czy, czy wykonywać pracę jakąś produkcyjną, bez rejestracji firmy umożliwia faktycznie sprawdzenie pomysłu. To jest podstawowa różnica między naszym systemem a systemem brytyjskim, ponieważ dopóki nie sprawdzimy swojego pomysłu, nie będziemy wiedzieli, czy on działa, prawda? Więc w Polsce sytuacja jest taka, że my najpierw musimy się zarejestrować, nie wiedząc, czy choć jednego klienta na swoje usługi znajdziemy. Dokonując rejestracji firmy w Polsce, już jesteśmy dłużnikiem, ponieważ już musimy odprowadzić składkę Z U S, już patrzy nam do kieszeni Urząd Skarbowy, już mamy wszelkie inne zobowiązania, jeżeli nie daj Boże ktoś jeszcze zatrudni pracownika, no to już w ogóle jest kaplica. W Wielkiej Brytanii jest to w oparciu o zdrowy rozsądek skonstruowane tak, że ja faktycznie przez dziewięćdziesiąt dni, jak startowałem, mogłem pracować, świadczyć usługi i nikt o nic nie pytał. Dopiero po tym okresie ja podejmowałem decyzję, czy pomysł, jaki miałem na moją firmę, się sprawdził, czy to rokuje, abym mógł zarabiać takie pieniądze, jakie mnie interesują, jakie są mi potrzebne do, do przetrwania. Jeśli tak, idę do urzędu, rejestruję firmę. Jeśli nie, dokładnie tak jak pan powiedział, pakuję się i albo wymyślam jakiś inny pomysł, który również mogę przetestować, albo no po prostu nie nadaje się do tego, aby prowadzić firmę.
A, a jakie mają Państwo pomysły na zmniejszenie bezrobocia w Polsce, szczególnie wśród młodych ludzi, którzy kończą studia? I pytanie, co dalej?
Jest tylko jeden pomysł na zmniejszenie bezrobocia w Polsce. Polega on na Uwolnieniu gospodarki. Tylko i wyłącznie. Proszę pamiętać, że miejsca pracy tworzą tylko i wyłącznie prywatni przedsiębiorcy. Miejsc pracy nie tworzą urzędnicy, miejsc pracy nie tworzą politycy, miejsca pracy tworzą przedsiębiorcy. Osoby, które zakładają firmy i które zatrudniają ludzi. I tym osobom trzeba po prostu pozwolić działać. Skoro w Polsce koszty pracy są tak wysokie, że nie opłaca się zatrudniać pracowników, no to w takim systemie zawsze będzie wysokie bezrobocie. Musimy doprowadzić do tego, aby przedsiębiorcy mogli bez problemu prowadzić swoje firmy, żeby koszty pracy były niższe i nie obłożone tak ogromnymi daninami, bo tutaj oczywiście nie mam na myśli, żeby ci przedsiębiorcy wypłacali mniej pracownikom, tylko żeby wszystko, co wypłacają, trafiało do ich kieszeni. To jest podstawowa sprawa. I wtedy ludziom będzie się opłacało pracować, a bezrobocie będzie sukcesywnie maleć, ponieważ będzie się rozwijała gospodarka w sektorze prywatnym, coraz więcej firm, coraz więcej miejsc pracy, to jest naturalne.
A teraz parlament szykuje now-, now-, nowelizację prawa bankowego i wedle tej nowe-, nowelizacji ma to ułatwić e, depozyty pośmiertne, że e, członek rodziny miał depozyt, o którym nie wiedzieliśmy, umiera i teraz bardzo trudno te pieniądze odzyskać, tylko że w tej nowelizacji ma być jeszcze zapis mówiący o tym, że jeżeli nie będę miał żadnego spadkobiercy, to państwo będzie mogło przejmować te pieniądze.
No i właśnie o to chodzi. Ja ten temat już poruszałem również w jednym z moich materiałów na moim wideoblogu, który jest w opracowaniu. To właśnie o to chodzi. Chodzi o to, aby umożliwić instytucji państwa polskiego zabieranie tych pieniędzy. Tutaj nikogo nie obchodzi to, urzędników nie obchodzi to, czy spadkobiercy znajdą te środki, które gdzieś są zamrożone na tych tak zwanych martwych kontach. Tutaj chodzi o to, żeby szybko sprawdzić, czy jacyś spadkobiercy są, jeśli nie, to żeby zabrać te pieniądze. To jest prawdziwa przyczyna powstania tego projektu zmian w naszym prawie bankowym i nie miejmy żadnych złudzeń, jest to już kolejna próba przejmowania majątków. W tym wypadku chodzi o osoby zmarłe, natomiast niczym się to nie różni od pomysłu wprowadzenia ustawy przejmowania majątków emerytów, którym wypłacana emerytura jest niższa niż tysiąc czterysta złotych miesięcznie. Pracuje się w tej chwili nad projektem ustawy, który będzie umożliwiał samorządom przejmowanie takich majątków, jeśli dany emeryt zdecyduje się dobrowolnie na to, aby resztę swojego życia spędzić w jakimś domu w spokojnej starości. Wtedy samorząd będzie mógł przejąć jego majątek prywatny. No więc o co w tym chodzi? O dobro starszych ludzi?
No na pewno nie.
Na pewno nie.
A jak, a jak panu zdaniem powinna wyglądać ordynacja podatkowa? Bo to obecne to taka mało przejrzysta, tu mogę odliczyć, tutaj nie mogę.
To jest celowe. Dokładnie tak samo jak celowo konstruuje się bardzo zawiłe prawo w Polsce, tak samo ordynacja podatkowa jest celowo tak bardzo zawiła, żeby z jednej strony łatwo było kontrolować przedsiębiorców i pracowników, z drugiej strony, aby łatwo było coś na nich znaleźć, ponieważ te przepisy są tak zagmatwane i w wielu miejscach sprzeczne, że niestety, ale przedsiębiorca musi dokonać wyboru, według którego przepisu chce prowadzić swoją firmę. I wszystko zależy od tego, jak bardzo musi się wykazać wynikami osoba, która przychodzi na kontrolę z Urzędu Skarbowego i wtedy albo przychyla się do jego interpretacji, albo nie. Kilka dni temu zrobiło się głośno w internecie od informacji, ponieważ wyciekł jakiś mail wysłany wewnętrzną pocztą wśród urzędników kontroli skarbowej, że kontrole skarbowe mają być skuteczne. Skuteczne to znaczy nie zakończone pouczeniem, tylko zakończone karą. Chodzi tylko i wyłącznie o wpływy do budżetu państwa i to było napisane wprost w tym mailu. Więc proszę państwa, skoro to są pitbulle, które mają za zadanie przyjść i wyrwać nam kawałek naszej własności, no to niestety, ale nie można się spodziewać w tym, w, ty, te, w oparciu o przejrzysty, przejrzysty system prawny czy przejrzysty system podatkowy, bo wtedy oni nie mieliby się do czego przyczepić.
A pana zdaniem rząd sprywatyzuje branżę górniczą, czy, czy, czy będzie to robił jakiś, jakimiś okrężnymi drogami poprzez a, restrukturyzację kosztów na przykład?
Gdyby chcieli e, sprywatyzować branżę górniczą, to już dawno by to zrobili. W Polsce są prywatne kopalnie, które działają, działają bardzo prężnie, są rentowne i jakoś można. E, ostatnio głośna sprawa, e, przecież są chętni, aby kupić te kopalnie, które są nierentowne. Tak? Ja osobiście jestem zwolennikiem tego, aby projekty nierentowne zamykać. Bo jeżeli mamy do tego dokładać tylko po to, żeby było, to to jest błąd, to jest obciążenie dla gospodarki. Ale skoro jest prywatny inwestor, który wie, jak z tego nierentownego projektu zrobić rentowny, chce w to zainwestować swoje pieniądze, uważam, że najlepszą drogą jest mu na to pozwolić, bo dzięki temu zachowujemy miejsca pracy dla tych wszystkich ludzi, którzy pracują w danym zakładzie i to nie dotyczy oczywiście tylko górnictwa, tylko każdej innej branży. Zachowujemy te miejsca pracy, tym rodzinom dajemy, yy, dajemy możliwość zarobienia na swoje życie, a w przeciwnym razie skazujemy ich na to, że wylądują w pośredniaku i i tak trzeba będzie wypłacić im zasiłki dla bezrobotnych.
No tak. No to, no, no tak to możliwe, że prywatnym się opłaca, a państwowym nie.
No to jest bardzo proste. Żaden prywatny przedsiębiorca nie pozwoli sobie na to, aby wydać więcej niż ma wpływów.
Bo sobie zdaję sprawę z tego, że taka procedura ma bardzo krótki, krótki żywot, a niestety jak się wydaje nie swoje pieniądze i to jeszcze na nie swoje potrzeby, no to tutaj nie ma żadnych limitów, żadnych granic, żaden rozsądek nie obowiązuje i tak są prowadzone przedsiębiorstwa państwowe. Tam skala marnotrawstwa pieniędzy jest tak ogromna, że to musi prowadzić do upadku, nie ma innej możliwości.
A jak pan skomentuje nowy model gospodarczy Chin, w którym, który między innymi zakłada, że nie będzie już tanich Chin, czyli że produkcja w Chinach już nie będzie taka tania i czy to będzie miało wpływ na, na polską gospodarkę?
To będzie miało wpływ na każdą gospodarkę, ponieważ obecnie Chiny są centrum produkcji światowej. Natomiast y, ja spodziewałem się takiego ruchu, ponieważ y, moim zdaniem jest to konsekwencja. To jest tylko rezultat y, pewnych działań, które w Chinach miały miejsce od pewnego czasu, a które skutkowały tym, że najwięksi gracze na rynku produkcyjnym na świecie zaczęli się z Chin wycofywać. A zaczęli się wycofywać dlatego, ponieważ w Chinach podrabiane jest absolutnie wszystko. I identycznego Rolexa, jaki wyjeżdża z fabryki Rolexa w Chinach za ileś tam tysięcy funtów, można kupić dosłownie za trzy czy cztery dolary na targowisku dwa kilometry dalej. Tylko i wyłącznie dlatego, że w Chinach podrabiane jest absolutnie wszystko. I w końcu najbardziej liczący się światowi producenci poszli po rozum do głowy i uświadomili sobie, że oddawanie technologii powoduje tylko i wyłącznie to, że to za chwilę ten sam produkt wykonany z niższej jakości surowców, ale jednak taki sam produkt trafia na rynek, powodując no, mniejszą ich sprzedaż. Więc w tej chwili obserwujemy takie zjawisko raczej wycofywania się produkcji z Chin do innych obszarów. Jak to się potoczy dalej, zobaczymy. No, bardzo mi się podoba tylko jedno w Chinach, że tam reakcje na sytuację gospodarczą w kraju są podejmowane natychmiast. Z kwartału na kwartał, z miesiąca na miesiąc. Tam się nie tworzy strategii rozwoju Europa dwa tysiące dwadzieścia. Tak jak się to odbywa tutaj u nas. Kto wie, co będzie za kilka lat. Oni reagują natychmiast. Mają dane z poprzedniego kwartału, oczekują innych w przyszłym, wprowadzają stosowne zmiany. Nie czekają na to, co będzie i czy wróżbita Maciej wywróżył to, co trzeba i czy to się sprawdzi. Bo za kilka lat to tutaj już nie będzie co zbierać, a oni dalej będą centrum najbardziej rozwijającym się w gospodarce na świecie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.